Dobra, widzowie, jesteście tak. Zostawcie suba i lajka. Zostawcie suba i lajka. Jesteście? Tak, widzowie, jesteście. Dobra, to co możemy zagrać? Możemy wyciągać miecze. Tak, będziemy wyciągać miecze. I zostawcie suba na początku, żeby był kolejny odcinek. No dobra, nie żartowałam. Może, no proszę, możecie zostawić suba po prostu. Ja nie zmuszam, ale proszę. Dobra. Korek, wyciągnij się. Korek. Ała. Nie, nie. Możemy wyciągnąć więcej, żeby było do góry i trochę więcej energii. I możemy na przykład to wyciągać. Tak, tak, zupełnie. Już mogę to zrobić. Może być.
Let's go and unlock this Gatling turret.
Nic nie ma. To była reklama, widzowie, ale... Słychać mnie? Tak, jestem. Tak, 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 na pewno. Dobra, to zagramy w to jednak. Przepraszam, ale zagramy w to jednak. Tak. Azur. Gem. Max. Nie pytajcie się, co to jest aby. Ja sam nie wiem, co to aby. Więcej hajsu. Hajsu. Chodź. Jeszcze jeden. Gram. No nie. Nie. 2 godziny później. He, co ja mam robić? Mam czekać, aż to się zrobi? 2 lata później. O, nie. Albo tak. 4 aby. Dobra. Lecę z tym chłopcem. Chłopcem. Mam to! To nie żółw ninja. Trapię. Całkiem dobrze daje. Podwa nagroda? Podstawowa nagroda, aha. Aktualna.
A, okej. Dużo tego. Reklama! Nie. Chcę żadnej reklamy. Jest. Ominąłem koszmarną przygodę. Jeśli nienawidzicie reklam, zostawcie łapkę. A jeśli, to nie wiem co jeśli za darmo? Jeśli macie jeśli, to jeśli, że jeśli, nie wiem. To teraz to, tak? Tak? Czemu nie da się tego połączyć? Dobra. No to tutaj, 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 tutaj. Wejście, spadaj teraz. Święty Mikołaj sam. Ile tutaj? Aha. Aktualna nagroda. No to całkiem dobrze. Niezły Mikołaj, bardzo dobry. Dziękuję za prezent. Spadaj. Ty też! Mój Mikołaj jest lepszy, rozumiesz? Mam tutaj ciebie też. Widzisz, mój ma 33, a twój ma 31. Mój ma 33. Ty też masz 33. O kurde. Reklama, spadaj. Niestety już nie lubicie reklam, tak? No to ja muszę to poprzewija zrobię. Tam. Tak, tak. Tutaj. Tutaj teraz. Jeszcze czterech takich. Teraz to na luzie. Koniec. Niestety będzie drugi odcinek. Jak wiecie, no to do